Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj mamy swap challenge z Simgatą. Dawno nie było w sumie, no ale wiecie, póki się zgramy, póki nagramy, to trochę to mija, dlatego takie dość spore są odstępy od nagrywania. No ale słuchajcie, <laughs> tak, ogólnie nie wiem, co tu się wydarzyło. Weszłam w save'a pierwszy raz. Od Simgaty dostałam tylko takie wiadomości, jak ona odpaliła mojego live'a, może gdzieś tam wam rzucę jakiegoś screena, <laughs> więc chyba się troszkę zdziwiła. Chyba się troszkę zdziwiła. Kto nie jest w temacie, to zapraszam was do Simgaty na odcinek. Co ona tam zrobiła, bo w sumie ja jeszcze nie wiem. Ale widzę, że już mamy Dominikę i mamy jeszcze jedno Bobo, więc jestem ciekawa. Ciekawa jestem tego. No ale zanim przejdziemy do odcinka, subskrybujcie kanał, bo zostało tak niewiele do pięciuset subskrypcji, więc mam nadzieję, że to niebawem nastąpi. No i dajcie łapkę, jak wam się film spodoba. Dobra, słuchajcie, wchodzimy, zobaczymy, co ta Simgata nam tu nawyprawiała, bo czuję, że będzie ciekawie. Ups, jakieś obiekty usunięte. Mm. Jeden obiekt. Podejrzewam, że coś z Moschino Simgata dała do naszego nowego domu, więc, więc no niestety coś się usunęło, no życie. No dobra, słuchajcie, zobaczmy, co to jest, co tu się wytworzyło, co tu się wytworzyło. No proszę bardzo. Coś tu ładnie, ładnie zaczęło się dziać, bo jak wiecie albo nie wiecie, nasz domek wyglądał troszeczkę, troszeczkę inaczej. No, powiem wam, że ciekawie, ciekawie. Tutaj patrzę, mamy chyba drzewa plazmy. No, to dobrze. To jest dobry pomysł, bo, bo po prostu będziemy mogli tutaj tą plazmę stąd zrywać i pić. No dobra, słuchajcie, mamy dziecko. Andrzej. Andrzej, Andrew. Mamy Dominikę, więc zajrzyjmy do drzewa genealogicznego, kto kim jest. Aha. Aha! Skąd, ta, skąd Janusz ma dziecko? Z kim to dziecko jest? O szok. To jest Andrzej, czyli Andrzej to jest z tym, z Kalebem, okej. Ja myślałam, że Dominika jest z Kalebem. An- czyżby Janusz zaadoptował Dominikę? Czy jak to jest? Hmm. O, wzięli ślub. No to super. No ale dobra. Czyli, że a Janusz ma jakieś dziecko na boku, chociaż nie wiem, skąd ono się wzięło. Podejrzewam, że zostało adoptowane. No ale dobra, zajrzyjmy do domu, tylko czekajcie, włączę głos w grze, bo oczywiście tego nie zrobiłam, no. No okej, dobra, domek wygląda mniej więcej tak. Patrzcie, jakie schody mamy tutaj w ogóle. E, tutaj coś się zadziało, jakieś e, dziwne rzeczy, w ogóle coś tu, coś tu nie pykło chyba. <laughs> Nie wiem, jakieś, jakieś niedokotowane rzeczy czy coś. Czekajcie, czy ja mogę to wyrzucić? Mogę. Ogólnie mamy, patrzę, że dużo kasy. Mamy tutaj jakąś e, łazienkę, mamy tu kawałek jakiegoś czegoś. Tutaj mamy sypialnię.
E, I pokój dziewczynek, patrzę, no i tu mamy dzie- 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 dzieciaczka naszego. O, a mamy też do montowania zestaw, więc podejrzewam, że... Nie, Janusz nie ma pracy. To kto dodaje odcinki? Obejrzyj filmy. Recenzja technologii, okej. Danusia? Nie, Danusia też nie ma pracy. Okej, dobra. Zobaczmy tutaj znajomych. Okej, dobra. Też nic ciekawego, no ale wiemy, że wzięli ślub. Ale to na pewno. No dobra, słuchajcie, więc tyle. Januszek y, wstał chyba i co? Jest sikający. Oh my gosh! <laughs> Janusz nam zaraz padnie. Co mu się stało? Czemu nie możesz czegoś zjeść? Jakieś mleko wypij na przykład? O co chodzi? Czemu Janusz jest taki zagłodzony? Halo, Janusz! Czemu on jest taki zagłodzony? Czemu on nie je? Halo, Janusz! Zsikał się. No trudno, ale w ogóle jaki to jest brud! No dawaj! Sprzątnij, sprzątnij, sprzątnij. Tak, sprzątnij, sprzątnij, sprzątnij. To też sprzątnij. Dobra, Janusz, ty byś sobie zjadł obiad, na przykład tosta z serem sobie zjadłbyś. Zadufanego w sobie Sima, no dobra. A on jest popularny? Nie. A, bo Janusz chyba się boi kuchenki, on chyba nie... Kontynuuj to z serem. E? Poczekaj na przerwę. No, bo Janusz chyba się boi kuchenki. Poproś ucznia, by przestał, dobra. I dlatego on nie może, wiecie, korzystać z tych, tych, tych rzeczy. Dobra, o, wyrzuciły dziewczyny. Dominika, pokaż się nam. Przedstaw się nam. O Jezu, jakie biedne dziecko, brudne całe. Dobra. Idź się umyj na początek. A ty? A z tobą wszystko dobrze, elegancko. Trochę za bardzo nie mam pomysłu na to, co my dzisiaj tutaj jeszcze odwalimy takiego ciekawego. Patrzę, że e, Danuta przybrało jej się troszkę po, <laughs> po, tych, po tych wszystkich. O, pragnienia ma słabe. To może byśmy wzięły...
Sabal Yosef.
No, zjedz to i zjedz to.
Ah, sure, sir.
Dobra, ale ona robi te rzeczy e, i będą dziewczynki mogły sobie przynajmniej zjeść. Ty nie jedz, ty nie musisz jeść. Nie, ty nie. A czemu ty zrobiłaś? A, bo na pojedynczy zrobiła. Dobra. Podaj obiad tosta z serem. Podaj, podaj. Janusz poszedł spać tutaj. Ojeju! Andrzej, Andrzej! <laughs> Co tu się właśnie stało? Ja nie mam pytań. Czekajcie, zrobię zdjęcie tego.
<laughs> Andrzej! <laughs> Co mu się stało? Dlaczego on jest tu i tu? Halo, Andrzej? Halo? <laughs> Jeju! Czemu tu się to dzieje wszystko? I co, on tak się zbagował i teraz taki Andrzej będzie nam tu wisiał? Nie, dobra, <laughs> schował się. Wylosujemy mu cechę. Rezolutny może być. Andrzej, ty jesteś w ogóle blondynem? Po kim? A, po mamie w sumie. Patrzcie, jakie on ma uszy. Szpiczaste, jako wampir, że w sensie? No dobra, Andrzej nam dorósł. Słuchajcie, wymyśliłam. Mm, wymyśliłam, co zrobimy, co namieszamy, jak to wszystko będzie wyglądało. Wstań i, i, i graj w grę, graj w grę, graj w grę. I Andrzej tu lezie, ta tutaj odrabia lekcję, a później pójdzie spać. Danka, ty stąd wyjdź, nie przeszkadzaj. Nie wiem, Andrzejem się zajmij, poucz go mówić czy coś. Pomyślałam sobie, że w sumie zaprosimy naszego Kaleba. Z Kalebem sobie tutaj zapadniemy we flirt, żeby Janusz widział. Rozwiedziemy się z Januszem i Danuta opuści ten dom i wyprowadzi się do Kaleba z Andrzejem i Janusz zostanie sam z dziewczynami. Ha, ha, dobry pomysł, dobry pomysł. Tak namieszamy, taki mam plan. Czemu tutaj przyszedłeś, Gofrej? Gofr, czemu tu przyszedłeś? My ciebie nie chcemy tutaj. Czego żeś tu przylazł i zagadujesz do naszych dziewczyn? Dobra. Wiesz co, idź spać, najwyżej nie odrobisz tych lekcji. Co mu jest? A, sfrustrowany słowami, próba nauki mówienia. Oj, biedny. Dobra, przygotuj mu kąpiel z bąbelkami, może będzie mu lepiej. No dawaj. Naprawdę muszę już iść, no co ty. dwudziesta druga to chyba czas i pora, nie? Żeby pójść. Czekajcie, włączę automatyczne przełączanie świateł, bo te światła się wszędzie zapalają. Tu jest nagrobek Janusza. Tylko te drzewa by nam się przydały, szczerze mówiąc. Co ty tutaj masz? Aha, sim starcia? Danuta jest gotowa na sim starcie. Synapsy płoną. Weź, odczep się. <laughs> O, odczep się. A mogliśmy z niego wypić w sumie. To może zaprosimy go. Ciekawe, czy będzie chciał przyjść. Ale byśmy zapolowali na niego. A, to nasza Danuta jest taka sławna, proszę bardzo. Ona tutaj chyba nagrywała jakieś filmy. No dobra, nagraj filmik, wesoły vlog. Nagraj wesoły vlog. Że właśnie wypiłaś z jakiegoś sima i w ogóle, i w ogóle. Dobra. Możemy ulepszyć, a nie, nie możemy ulepszyć.
A, no dobra. Ale możemy kupić dodatkowy element, no. To kupmy, a co tam nam szkodzi? Co tam nam szkodzi? E, no i właśnie było coś takiego z Simgatą, gadałyśmy na początku, że właśnie, żebyśmy się nie przeprowadzali stąd, ale no w sumie my się nie przeprowadzimy, bo Janusz zostanie z dziewczynkami, tylko Danuta pójdzie w, w daleko stąd. <laughs> Także to będzie jedna z zagadek dla naszej Simgaty, gdzie Danuta jest i o co tu chodzi, co się stanęło, że się rozwiedli, bo się rozwiodą. Także, także no, no tak zrobimy. A, to chyba Janusz nagrywał filmy, patrzę, patrzcie, porady kosmetyczne. Więc no, to nie wiem, czy on tylko montuje i wysyła, czy, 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 czy jak to wygląda, no ale w każdym bądź razie e, tak, dobra, może my obejrzymy. Wyślemy ten filmik, to tutaj jest jakiś. E, no i zaprosiłam Kaleba, więc myślę, że Kaleb przyjdzie, powie, że słuchaj, e, masz moje dziecko, jakimś innym facetem się hajtałaś, co to w ogóle ma być? E, I że no, to mu się nie podoba. I że chodź, come, come here. I żeby do, no z nim pójść, tak? Dobra. Weź na przykład romantyczne, postaraj się dziecko nie flirtuj. Możesz poflirtować, możesz go pocałować. Ciekawe, czy Janusz coś zwróci uwagę, czy dopiero jak wejdzie do, wiecie, do tego, do pomieszczenia, to czy się zczai. Romantyczne. A gdzie ty mogłabyś tę barabarę zrobić w ogóle? Ośmiel się, no dobra, ośmiel się. Okej, dobra. Janusz tam się, wiecie, kąpie, on tam, on tam nie, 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 nie ogarnia tematu. Co ty masz tutaj? Spragniony uwagi. Zadufany w sobie. No dobra. W takim razie chodź tu. <laughs> U, rachunki. Może być drogo, czekajcie. Ale rachunki zostawimy Simgacie. Jak jej odetną prąd. Nie, to jakaś poczta. To trudno. <laughs> No, Janusz, chodź tu. Zobacz, co wyprawia twoja żona. Drugi raz żona. Teraz już nie będzie drugi raz żoną. Drocz się zalotnie. A, już on chyba zauważył. Nie. No, tak? Halo. Zazdrość. <laughs> Zazdrość, dawaj. Dawaj go. Ym, y, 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 romantyczne, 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 romantyczne. A, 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 wyznaj zauroczenie czy coś. Dobra. Janusz widział, Janusz wyszedł, bo Janusz po prostu nie mógł tego znieść. Janusz! Flirt współmarzonka, podejdź tu. Ty, wstawaj. Romantyczne, pocałuj, pocałuj, gdzie masz? Pocałunek z pasją, dawajcie. <laughs> O Jezu, Janusz. Dobra. Co? O ja. <laughs> O nie, Janusz spoliczkował Danutę. Janusz spoliczkował Danutę. <laughs> Tylko Januszowi coś się ręka wy-, wy-, wywróciła chyba. Patrzcie. <laughs> O nie, to trzeba zrobić temu zdjęcie, bo to inaczej nie można, słuchajcie. No dawaj, dawaj, Januszek. Janusz spoliczkował Danutę i wyszedł. Ale patrzcie, że nie ten, nie spadły im jakoś za wiele relacje. Danuta, powiedz mu, co on sobie wyobraża? Złośliwe? Podłe? Tak. Rozwiedź się, powiedz mu, że co to ma być, że jesteś, po prostu masz dość i że się wyprowadzasz do Kaleba i że to był błąd, ten ślub ponowny i tak dalej. No dawaj. Jesteśmy ciekawi. No. <laughs> Koniec. Koniec miłości. Koniec tego dobrego, słuchajcie. Danuta, to jest koniec. <laughs> Dobra. Janusz płacze. <gasps> I co ona tutaj ma? Posiadacz zmarły małżonek, rozwiedzieni, najlepsi przyjaciele to bardzo skomplikowane. <laughs> O Jezu. No dobra, ale Janusz jest w ogóle młodym dorosłym cały czas. O. Dobra, także po prostu my bierzemy małego i uciekamy do Kaleba. A Janusz, no Janusz będzie musiał się jakoś pozbierać, słuchajcie, bo myślę, że Janusz zaatakuje jeszcze Kaleba. Chodź, Janusz, obraź go. Janusz, ty powinieneś to zrobić. Dawaj, Janusz. Janusz, obraź Kaleba. E, zbesztaj go, zbesztaj go. E, skrzycz go. E, musisz jeszcze go mm, prowokować. Tak, Janusz, ty jesteś zły. E, kpij ze stroju. Tak, kpij ze stroju. Rób raban. <laughs> Tak, Janusz, wyżyj się, wyżyj się. Agresywna rozmowa. Pchnij! O! Pchnij, pchnij. A ty co? Rodzice się rozwodzą. Ojeju, ale przecież to nie twoi rodzice, tylko mama. Ojeju. Nie wiedziałam, że dzieci mają takie, taką później cechę. Znaczy w sensie taką, wiecie, taką potem nie ten. Dobra, idź mały tam, bo tu będzie raban. <laughs>
Larkim.
Dobra, ja bym chciała, żeby oni się pobali. Straszny duch jakiś. A możesz go wystraszyć? Dobra. Okej. Dobra, cool. <laughs> Dobra, ja chciałabym, żeby oni się pobili, no ej. Podłe. Um, pchnij spław. Czy złośliwe to jest w złośliwym? O, można go przeklnąć. Przekl... Prze, prze, nie, przeniknij, przeniknij. <laughs> Dobra. E, dobra, podłe.
Obraź prosto w twarz. Tak, obraź prosto w twarz. Zbesztaj. Ja bym chciała, żeby oni się pobili. Halo! Chluśnij mu napojem, chluśnij mu napojem. Podłe. Um, jeszcze jakiś sugeruj, że matka tego sima jest lamą. Tak zrób. Jest, walcz z wampirem, walcz z wampirem. To będzie dobra walka. No dawajcie. Ta poszła smutna. Poprawa ocen, dzieci wróciły. Wdaje się w swoją pierwszą bójkę. O kurde, patrzcie. On... <laughs> No nie mogę, to jest po prostu prze, przekozackie. E, także tutaj trzeba zrobić foty. A tu koniecznie trzeba zrobić foty. <laughs> Janusz, nie bądź taki agresyw, słuchaj. Kto wygra? Kto wygra, słuchajcie. Tutaj może się zdarzyć tak, że to może wampir wygrać, nie? Ojej, jaka ta walka jest ekscytująca. Jakieś nie wiadomo, co tu się dzieje. Patrzcie! <laughs> Nieźle, słuchajcie. O kurde, Janusz wygrał! O Janusz, o Janusz, kurde blaszka. No dobra, i w takim właśnie sposobem Janusz i Kaleb są no tacy aż po prostu, patrzcie, aż pokłóceni na maksa. No dobra, to także teraz ja po prostu wezmę tą Danutę z Andrzejem, przeprowadzę do Kaleba i zaraz do was wracam. No i dobra, słuchajcie, Janusz, Janusz został sam z dziewczynkami. A tutaj mam jako kto? Jako brat. A czekajcie, a Janusz ma Andrzeja jako kogo? Znajomość, okej. No dobra. Także e, zabawę ma słabo Janusz, a Kaleb jeszcze tu jest. Mm, więc niech sobie pogra w grę. A dziewczyny jak tam u was? Jedna śmierdzi i ma słabą zabawę też, a druga? Druga ma słabą zabawę. Nie wiem, co ty byś mogła porobić, jakieś rzeczy. Nie wiem, e, wpadnij w histerię, rób bałagan. Nie wiem, popatrz w chmury, to się naprawia wtedy zabawa? Tak, o, no to dobra, to sobie patrz w chmury. E, ty się idź ubierz, a znaczy umyj, a ty co? A ty będziesz grał sobie, no. No, także, także tyle, <laughs> tyle zrobiliśmy, tyle namieszaliśmy. Ja po prostu... Tylko nie wiem, dlaczego Kaleb tu został i tutaj jest w ogóle i z nami rozmawia. Także okej, dobra, wyproś go, wyproś, idź stąd, czego ty tu jeszcze jesteś, won. <laughs> Poszedł. Poszedł, poszedł. Także tutaj to po prostu możemy się teraz już zabawić w taką rzecz, że po prostu teraz Januszek będzie sobie szukał jakiejś po prostu innej kobiety. No bo wiecie, no co, żona go zostawiła po prostu, opętaj. Żona go zostawiła, więc... <laughs> Nie, żona go zostawiła dla wampira, odeszła z dzieckiem najmłodszym, więc on co? On teraz po, po złości będzie chciał pewnie poznać jakąś inną babkę, no i co? I będzie sobie Będzie sobie po prostu żył. Dobra, Danuta, co ty tutaj robisz? Jest ogólnie lato, jest zabawa, dobra. Ja tak myślę sobie, może jakiś tutaj byśmy odwalili basen tu z tyłu, coś tego, mamy osiem tysięcy, możemy szaleć, wydajmy te pieniądze. Także idę, to zrobię. No i proszę bardzo, elegancki basenik. E, tylko na taki mi starczyło, no ale dobra, e, superancko. Możemy sobie tutaj po prostu grilla uskuteczniać, chociaż Janusz chyba będzie się bał zrobić grilla, chociaż może. Chodź Janusz, zobaczymy, czy nie będziesz się bał. Ty będziesz jadła, no a jak zjesz, to możesz tutaj do, do basenu poskakać. Ty też możesz tutaj sobie wziąć resztki. Patrz, chmury już nie patrz. Dzisiaj w ogóle jest piątek, więc, więc weekendu początek. Dobra, Janusz jednak się nie boi grilla, no tylko na takiego nas było stać. Dobra, dziewczynki sobie zjedzą już tam. Janusz, możesz sobie przekąsić to. No i słuchajcie, e, po prostu, e, po prostu Janusz postanowił dziewczynkom wynagrodzić tak rozwód tym, że po prostu zrobił basen. No i, i tutaj po prostu będą sobie teraz żyć. Może jakiś płotek tu się da, jak będziemy mieli więcej pieniędzy. No zobaczymy. Dobra, ale on jest dobry, proszę bardzo, je w środku z dziećmi, <laughs> słuchajcie. E, dobra. Hmm, dziewczyny, potem możecie skok do basenu bomba. E, I też skok do basenu, na przykład skok na główkę. A Janusz będziesz pływał. E, pływaj w smutku. <laughs> Myślę, że to super pomysł. Pływać w smutku. No i takim Januszkiem pływającym sobie na pizzy e, myślę, że zakończymy ten odcinek. Nie wiem, ile on trwał. No ale słuchajcie, zrobiliśmy taki mały tutaj miszmasz, czyli rozwiedliśmy się, e, po prostu wyprowadziła się Danusia z Andrzejem. E, tutaj proszę, Januszek będzie jakieś nowe znajomości zawierał. E, musi, odpłynął wręcz teraz nam. Nie chce już się pokazywać, po prostu jest dość smutny. Zrobił basen, no i został sam z dziewczynkami. Jestem ciekawa, jak sobie poradzi, czy znajdzie nową miłość, bo powinien znaleźć nową miłość, więc wszystko wyjdzie w praniu, zobaczymy, co Simgata na to i jak ona na to zareaguje, więc to jest ciekawe. Powoli chyba kończą mi się pomysły już, co tu jeszcze więcej można zrobić, ale zobaczymy, zobaczymy, co ona wymyśli w kolejnym odcinku, bo dzisiaj mamy już piąty odcinek, więc już w sumie jest, wyszło trochę tych odcinków, prawda? Także tak, dobra, Janusz zasnął na pizzy, więc takim zas- zaśniętym Januszem na pizzy żegnam się z wami i zapraszam was na kolejne moje odcinki. Pa, pa, pa!